Cześć ekipa, dzisiaj odwarstwiamy sito. Krok pierwszy, namoczenie. Krok drugi, aplikuję odwarstwiacz. Emulsja już zaczyna puszczać. Czekam chwilę. Na tym etapie ważne jest, aby nie pozwolić temu odwarstwiaczowi zasnąć na sicie, bo będzie duży problem. Dobra, działamy. Dzisiaj myjka ciśnieniowa mi nie działa, więc załatwimy sprawę samym ciśnieniem z sieci. Dobra, z grubsza ogarnięte. Zawsze najwięcej problemów jest tutaj w rogach. Akurat, no chyba dlatego, że grubiej ta emulsja tam zachodzi. No ale działamy dalej. Dobra, pozostało tylko ją odtłuścić i jest gotowa. Dzięki.